Potrzebujecie coins na nowy event? Z kodem SHAPE na supercoins.pl dostaniecie 10% zniżki. Kupując monety podczas promocji macie szansę na otrzymanie gratisu niespodzianki. Wygrać można mniej więcej karty zawodników i darmowe monety. Szczegóły promocji w opisie, polecam. Siemano, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejny klub w kolejnym 10. sezonie. Przypominam, 1000 łapek równa się kolejny zespół. Piszcie w komentarzach jaki. Największa ilość łapek pod danym komentarzem wygrywa. No i ten zespół pokazuje. Ostatnio to właśnie Bayern był najbardziej lajkowany. Przypominam, że także był już odcinek z Liverpoolem, z Realem, a także z Barceloną. Tak więc te trzy filmy już są na kanale, możecie sobie obczaić, jeśli jeszcze nie widzieliście. No i także zachęcam do zostawienia suba, jeśli ktoś z Was jest nowy na kanale, żeby został na dłużej, żeby nie przegapił kolejnych klubów, jak i kolejnych moich ogólnie mówiąc filmów. A my tymczasem zaczynamy. No i zacznijmy sobie klasycznie, myślę, od bramkarzy, to zawsze lecimy tą formacją, powiedzmy sobie, od dołu. No i na początek mamy tutaj 37-letniego Areole, tak więc już niesamowicie, można powiedzieć, zawodnik doświadczony w tym momencie. Już zawodnik taki, powiedziałbym, u schyłku swojej kariery. No i te statystyki wyglądają no tak sobie z racji tego wieku, czy on kończy karierę? No nawet nie, jeszcze będzie grał dalej, tak więc ciekawe. Zobaczmy, czy jeszcze będzie ktoś w ogóle tutaj lepszy od niego. Tutaj mamy Dominika Gyamfiego i on ma taką samą ocenę ogólną, ale zobaczcie, jedynie 20 lat, tak więc ten zawodnik naprawdę tutaj może w przyszłości być, no myślę nawet takim następcą Manuela Neuera, kto to wie. Póki co myślę, że umieściłbym tego młodziutkiego zawodnika w pierwszym składzie Bayernu, no ale zobaczymy, bo może ktoś lepszy jeszcze się tutaj znajdzie. Dalej mamy Hoffmana, także ocena 77, tak więc trzeci golkiper z taką samą oceną ogólną. O, i tu już najechałem na Livakovicia, który ma 86, czyli w tym momencie jest absolutnie numerem 1, jeśli chodzi o bramkę Bayernu. No i w tym momencie oczywiście to jego bym tutaj umieścił w pierwszym składzie. No a tutaj mamy trzech mimo wszystko bardzo dobrych i jakościowych bramkarzy, tak więc no ma w czym wybierać, można powiedzieć, menadżer Bayernu. Lecimy dalej, bo to nie koniec. 69 ocen ogólnej u Toma Paula, zawodnik, można powiedzieć, no taki chyba dodatkowy jakiś piąty bramkarz Bayernu Monachium. Zobaczmy dalej, jest Leandro Miguel Sareda. Nie wiem po co im tylu bramkarzy, a to jeszcze nie koniec, bo da się, jak widzicie, w dół przewinąć. 38 lat, więc też mega już stary zawodnik. Czy on kończy karierę? Nie, ale jest na liście transferowej. Ok, szósty bramkarz. I mamy jeszcze Svena Ulricha, czyli on występuje tutaj no już dobre kilkanaście lat. I w jego wypadku jest to ocena 61, tak więc najniższa ocena. No ale zwróćcie uwagę na wiek, 41 lat. Nieczęsto się zdarza, żeby zawodnik w FIFA jeszcze grał w takim wieku, tak więc no nieźle, niezły przypadek. No i jest on siódmym bramkarzem, jakkolwiek to brzmi, ale jest siódmym bramkarzem Bayernu Monachium. Podstawowym jest ewidentnie Dominik Livaković, no i tutaj mamy trzech takich zmienników z tą samą oceną ogólną, ale my skupiamy się na Livakoviciu, to on jest podstawowym golkiperem. I przenosimy się do obrony, bo tutaj czekają na nas kolejne ciekawe rzeczy, myślę.
Zaczynam od Joachima Andersena, Duńczyk z oceną 83, środkowy obrońca 33 lata, ok, lecimy dalej. Patrick Back, lewy obrońca 70 oceny ogólnej, całkiem ciekawie wygląda, ale jest to wiadomo drugi albo i nawet pewnie trzeci lewy obrońca w klubie. Mamy Fabricio Bustosa, ocena 78, też dosyć wiekowy już zawodnik, tak więc w jego wypadku no pewnie też jakiś tam dalszy zmiennik. Jest tutaj Nabil Sissoko, młodszy zawodnik, pewnie potencjał całkiem ciekawy, ale też bez szału, no bo 22 lata i ocena 72, całkiem ok, ale no umówmy się, na pewno tutaj oceny 85 i więcej myślę on nie wbije. Dalej mamy Thiago Diallo, ocena 85, wygląda bardzo ciekawie, jest aktualnie najlepszym obrońcą Bayernu i myślę, że w pierwszym składzie na pewno znajdzie się miejsce dla niego. Bardzo ciekawe statystyki Portugalczyka, szybki, zwinny mimo swojego wzrostu, który wynosi 190 cm, tak więc naprawdę nieźle. Dalej mamy Nathana Fergusona, prawy obrońca, ocena 83, również wygląda tutaj, trzeba przyznać, ciekawie. Zobaczymy, czy będzie podstawowym prawym obrońcą. Dalej jest Sergi Fulana Ginard, ok, w jego wypadku jest to ocena tylko 69, lewy obrońca, no co tu dużo mówić, pomijamy chyba, bo bez sensu na nim skupiać uwagę. Jest Clement Lenglet i w jego wypadku jest to ocena 87, czyli na ten moment to on i Diallo tworzą tutaj pierwszy skład Bayernu Monachium. Zobaczymy, czy tak się to skończy, czy jeszcze ktoś tutaj lepszy się znajdzie, ale Lenglet wygląda ciekawie, mimo swojego wieku to cały czas gdzieś tam, no całkiem wysoki poziom, trzeba przyznać, trzyma. Zobaczymy, czy ktoś okaże się jeszcze lepszy od niego. Mamy tutaj Gabriela Medinę, 24-letni Argentyńczyk, 80 ocen ogólnej. Ciekawie wygląda według mnie, naprawdę nie najgorzej, mimo tego, że ma 24 lata, to już dosyć wysoka ocena, tak więc jeszcze się pewnie rozwinie, a póki co no chyba idealny zmiennik. Dalej jest Nikola Rosic, Serb z oceną 74, zawodnik chyba takiego szerokiego składu, bez szału, całkiem solidne, tyle chyba można o nim powiedzieć. Jest tutaj Bubakar Schmiedebach, ok, w jego wypadku jest to ocena 76 i z tego co widzę to jest chyba, a nie, on jest środkowym obrońcą, ok, 76. No czyli wychodzi, że jest takim czwartym środkowym obrońcą tutaj w przypadku Bayernu. Dalej jest Stefan Schnellbacher, ok, w jego wypadku jest to tylko ocena 69, tak więc bez szału jak na jego wiek, no zawodnik mega, mega słaby bym powiedział i nadający się bardziej do drugiej, a może i nawet trzeciej Bundesligi. I ostatni na koniec Josha Vagnoman, ocena 85 w jego wypadku. Podstawowy prawy obrońca to na pewno, czyli tak, na środku umieszczamy Diallo, a także Lenglet, Vagnoman na prawej obronie, a lewym obrońcą zostaje, myślę, no Nathan Ferguson. I lecimy z pomocnikami. Zaczynam od Ignacio Altamirano, lewy pomocnik z Hiszpanii, ocena 63, bardzo słabo w sumie, ale warto mieć na uwadze, że ma jedyne 18 lat, tak więc w jego wypadku może się jeszcze rozwinąć i to bardzo znacznie. No tak więc co tu dużo mówić, no chyba wszystko dopiero przed nim i przypuszczam, że gdzieś przydałoby się tutaj na jakieś wypożyczenie odejść, może nawet transfer, no bo w Bayernie pewnie wielu okazji do gry nie będzie mieć. Dalej mamy byłego zawodnika Juventusu, nazwiska nie będę wymawiał, bo nie jestem pewny, jak się powinno je prawidłowo wymówić, tak więc pozostawię to po prostu w taki sposób. Ocena 86 w jego wypadku, bardzo solidnie, 32 lata. Myślę, że on może tutaj jeszcze nawet znaleźć się w pierwszym składzie, patrząc na to, że to jest naprawdę wysoka ocena. Zobaczymy, czy znajdzie się ktoś lepszy od niego, ale póki co myślę, że spokojnie możemy sobie gdzieś tam brać go pod uwagę w kontekście właśnie pierwszej jedenastki. Lecimy, mamy tutaj dwójkę, a nawet trójkę prawych pomocników. Dawid Brooks, ocena 80 w jego wypadku. Walijczyk, 32-letni, całkiem tak przyzwoicie wygląda, ale też bez szału, gdzieś tam zawodnik szerokiego składu. Obok niego mamy Deibera Saicedo. Nie wiem, czemu on się nie wyskautował, ale okej, to sobie potem wyskautujemy, jeśli oczywiście nie zapomnę. Mamy także Demirala, Turek z oceną 71, 23 lata. No też zawodnik taki bardziej, powiedziałbym, nadający się do Akademii Bayernu, rezerw ich niż do pierwszego składu, no ale gdzieś tam uzupełnienie kadry na pewno spoko. Idrissa Doumbia, ocena 83, defensywny pomocnik, słabszy jak widzicie tutaj od tego poprzednika, ale cały czas gdzieś tam poziom całkiem wysoki. Zobaczymy, czy załapie się do pierwszego składu. Dalej mamy Adriana Feina, zawodnik z oceną 83, tak jak i w wypadku Dumbi, o rok młodszy, więc no jakby bierzemy póki co jego pod uwagę właśnie, ale pewnie przypuszczam jeszcze ktoś tutaj lepszy się znajdzie. Mamy Stefana Günthera, ocena 79, 26 lat, dosyć młody zawodnik, tak więc jeszcze może się rozwinąć, myślę, do tych 80 spokojnie, ale no póki co typowo zawodnik taki do umieszczenia na ławeczce, no bo w pierwszym składzie za dużo by pewnie nie ugrał. Florian Köpke, okej, on wygląda bardzo ciekawie, bym powiedział szczerze, bo zobaczcie, tylko 20 lat i ocena już 74, tak więc przypuszczam, że on jest w stanie się rozwinąć do 85, może nawet więcej, więc no w jego wypadku myślę jakieś 3-4 sezony i naprawdę będziemy mieć solidnego zawodnika pierwszego składu. A dalej mamy Diego Laineza i to on ląduje w pierwszym składzie na prawym skrzydle aktualnie, bo ma ocenę 85, czyli najwyższą tutaj z tych poprzedników. Bardzo ciekawie wygląda ten zawodnik, szybki, niesamowicie zwinny, sami zobaczcie na te statystyki. Wcześniej wiem, że występował w Realu Betis, aktualnie jak widzicie Bayern, no i ląduje w pierwszym składzie, zobaczymy, czy ktoś go wyrzuci z niego. Tutaj mamy Lopeza Garotte z oceną 68, ale 19 lat, więc tutaj wszystko można powiedzieć przed nim, tak jak w przypadku tego Hiszpana z początku, tego lewego pomocnika. No a w kontekście pierwszego składu nie ma tutaj raczej o czym mówić.
Stefan Multhaup, kolejny środkowy pomocnik, kolejny taki niewyróżniający się niczym specjalnym, ocena 75. No i dalej mamy Daniego Olmo, kolejny Hiszpan w tym zespole, z tym, że zdecydowanie najlepszy z tych wszystkich poprzednich, bo aż ocena 88, tak więc ewidentnie pierwszy skład dla Hiszpana leci. Świetny ofensywny pomocnik, 32 lata, więc domyślam się, że nawet ta ocena mogła wynosić więcej wcześniej, z tym, że może przez wiek już nieco spadła, kto wie, może nawet miał 90. Statystyki wspaniałe, strzały, podania, no idealne można powiedzieć wręcz, więc pierwszy skład w wypadku tego zawodnika myślę jest pewny, a obok mamy Paulinho i już wiem, że on też będzie miał na pewno wysoką ocenę, wynosi ona 86, czyli można powiedzieć o jeden wyższa od Laineza, w tym samym wieku są obaj. Jeśli nie będzie lepszego lewego pomocnika, no to zapewne jakiś z nich wyląduje właśnie na lewym skrzydle. No a póki co naprawdę ten Bayern wygląda, myślę, całkiem solidnie, porównywalnie do tych klubów, które już wcześniej pokazywałem, ale to jeszcze nie koniec, więc lecimy dalej. Petagna, Włoch z oceną 80, 27 lat, no zawodnik szerokiego składu, gdzieś tam do wpuszczenia z ławki, jakiś po prostu do rotacji gracz, no ale do pierwszego składu raczej by się tutaj nie nadał. Dalej mamy Petignata, Szwajcar z oceną 78, niesamowicie niski swoją drogą jak na defensywnego pomocnika, ale za to szybki, zwinny, równowaga też niesamowicie wysoka, tak więc w jego wypadku no chyba taki, można powiedzieć, Verratti, odwołując się do piłkarzy aktualnie gdzieś tam występujących. Dalej mamy Wimmera, Austriak, ocena 60, pomijamy go, szkoda czasu na niego. I defensywny, nie, ofensywny pomocnik Traore z oceną 86, tak więc Olmo 88, Traore 86, minimalnie gorszy od Hiszpana, ale też trzeba przyznać, że świetny. I kto wie, myślę, że nawet sobie możemy gdzieś go tutaj umieścić w pierwszym składzie, właśnie taka trójka Rodrigo, Olmo, a także właśnie jako ten trzeci Traore do pierwszego składu, na skrzydłach Paulinho, no i oczywiście tutaj Lainez. Zobaczymy za to, kto jest napastnikiem i mamy tutaj na przykład Johanna Brangera Ngone, jakoś tak. Co to jest za narodowość w ogóle? Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc kompletnie nic ta flaga mi nie mówi, więc możecie napisać w komentarzach, jeśli ją znacie. Seszele? Nie, na pewno nie Seszele. Seszele ma taką inną. Nie wiem, naprawdę nie wiem, co to za narodowość. Nietypowa w FIFA to na pewno, ale ciekawie, że coś takiego się trafiło. Ocena 89, absolutnie świetny napastnik i on się jeszcze rozwinie. Myślę, że tutaj w jego wypadku możemy typować ocenę 93, a może i nawet więcej, bo ma 25 lat, co najmniej 5 lat grania jeszcze tutaj w piłkę, rozwijając się przy tym, więc ocena naprawdę poszybuje, myślę, niesamowicie w górę. A jego zmiennikiem, albo nawet i może kto wie, to on jest zmiennikiem, jest Plavsic. Nie, ocena 85, czyli typowy zmiennik właśnie dla Ngone, ale mimo wszystko też świetna ocena, 85 oceny ogólnej u Serba, świetne statystyki, co tu dużo mówić, akurat napastników tutaj Bayern ma naprawdę fantastycznych. Co do reszty składu, wygląda solidnie, porównywalnie, tak jak już mówiłem wcześniej, do oczywiście Realu, Barcelony, a także Liverpoolu. Zobaczcie poprzednie filmy, jeśli ich nie widzieliście, i dajcie znać koniecznie w komentarzach, jaki zespół chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku. Na dzisiaj to tyle, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia i siemanko.